A teraz chciałbym zaprosić do nas pana Artura Kozerę. Pan Artur Kozera z firmy RAPOOL Polska powie nam o adaptacji odmian rzepaku do warunków uprawy. Panie Arturze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę zaprezentować Państwu temat dotyczący adaptacji odmian rzepaku do warunków uprawy, w jakich nam przychodzi tutaj w Polsce gospodarować. Słyszeliście Państwo już wykład przedstawiciela hodowcy, mojej koleżanki Jean Geisler. Jak Państwo widzicie, hodowcy bardzo intensywnie pracują nad tym, aby wraz z zmieniającymi się warunkami uprawy, warunkami ekonomicznymi, geopolitycznymi, w jakimś sposób udało się utrzymać tą rentowność uprawy. Może rozpocznę od tego, że dwa słowa na temat firmy RAPOOL generalnie na rynku europejskim. Firma RAPOOL została założona w celu komercjalizacji materiału siewnego wprowadzanego na rynek przez trzy europejskie hodowle, przez hodowlę NPZ, Norddeutsche Pflanzenzucht, która swoją siedzibę ma w Niemczech, na Szlezwiku-Holsteinie. Druga firma to jest DSV, to jest Deutsche Saatveredelung z siedzibą w Lippstadt. Te dwie hodowle zajmują się wprowadzaniem na rynek odmian rzepaku ozimego i wreszcie trzecia hodowla, Borys von Eckendorf, zajmuje się wprowadzaniem odmian rzepaku jarego, które też Państwo w naszej ofercie znajdziecie. Może on jest mniej popularny w polskich warunkach środowiskowych w uprawie, ale jeżeli globalnie spojrzymy na świat, rzepak jary jest dosyć często, czy najczęściej uprawiany, jeżeli chodzi o ten gatunek. Proszę Państwa, kolejny aspekt to chciałbym tutaj w moim wystąpieniu zasygnalizować też, że jesteśmy z Państwem od 20 lat na rynku w Polsce jako RAPOOL Polska. Firma RAPOOL Polska została pierwotnie utworzona pod nazwą Agrobras. Miało to miejsce w 2002 roku, natomiast pierwszym sezonem gospodarczym, w którym wprowadzaliśmy odmiany do sprzedaży na rynek, oferowaliśmy je plantatorom, był rok 2003, stąd też w tym roku, czyli w 2023 świętujemy 20 lat obecności na rynku w Polsce. Zajmowaliśmy się od samego początku produkcją materiału siewnego, konfekcjonowaniem, dystrybucją i sprzedażą bezpośrednio do firm dystrybucyjnych naszych partnerów handlowych. Firma w 2011 roku zmieniła nazwę z firmy Agrobras na nazwę RAPOOL Polska i tą nazwą posługujemy się do dnia dzisiejszego. Jak Państwo widzicie na zdjęciach, początki naszej firmy sięgają budowy hali, nowoczesnej hali z zapleczem biurowym i produkcyjnym. Miało to miejsce i oddanie jej do użytku w 2004 roku, natomiast Jak wygląda ona dzisiaj? Macie Państwo z prawej strony zdjęcie, rok 2022. Wzbogaciliśmy się o dodatkowe dwie hale magazynowe. Proszę Państwa, idąc dalej, jesteśmy gotowi i proponujemy Państwu materiał siewny, który produkowany jest w Polsce, właśnie w Wągrowcu, w naszej siedzibie w Wielkopolsce. Produkujemy materiał od czarnych nasion, które posiadamy w magazynie, posiadamy całą linię do zaprawiania, konfekcjonowania i oddajemy Państwu gotowy produkt. Jesteśmy bardzo elastyczni, jeżeli chodzi o dostawy, więc od momentu zamówienia do dostarczenia materiału siewnego do Państwa gospodarstw mija bardzo krótki czas. Tyle może na temat historii i na temat naszego małego jubileuszu, ale myślę, że chcielibyśmy się Państwem właśnie podzielić tą naszą małą rocznicą. Proszę Państwa, ponadto jeżeli chodzi o firmę RAPOOL i hodowców, których reprezentuje firma RAPOOL, w ubiegłym miesiącu zarejestrowano 18 nowych odmian rzepaku ozimego w Polsce. Spotkanie komisji rejestracyjnej odbyło się 27 stycznia. 18 odmian wprowadzono, z tego 8 pochodzi z hodowli, które reprezentuje RAPOOL. Oczywiście część z nich znajdzie się w naszej ofercie, część też będzie alokowana do innych podmiotów. Proszę Państwa, wróćmy do tematu mojego wystąpienia, do adaptacji odmian do zmieniających się warunków środowiska. Środowisko nam się zmienia, warunki klimatyczne nam się zmieniają, uwarunkowania ekonomiczne się zmieniają, a w zeszłym roku po wybuchu wojny w Ukrainie zmieniła się również sytuacja geopolityczna. Natomiast idąc w kierunku odmian, które Państwu oferujemy, wszystkie odmiany, które wprowadzamy na rynek w Polsce, to są odmiany, które przechodzą pozytywny proces rejestracji prowadzony przez COBORU i jeżeli będą gotowe i zaadaptują się do różnych zmiennych warunków na terenie naszego kraju, wtedy oddajemy dopiero te odmiany Państwu do dyspozycji. Oczywiście prowadzimy też cały szereg doświadczeń, w których sprawdzamy, jak one się zachowują w naszych warunkach klimatycznych. Dużo z naszych doświadczeń prowadzimy w naszej stacji doświadczalno-hodowlanej, która zlokalizowana jest na południu Wielkopolski, w Grabonogu w tej chwili, koło Gostynia. Badamy, jak odmiany zachowują się w różnych zmiennych terminach siewu, jak zachowują się na różnych poziomach wiosennego nawożenia azotem. I proszę Państwa, efekty tych prac możecie Państwo zobaczyć na kolejnych slajdach, które będę prezentował. Tutaj chciałbym się podzielić naszymi doświadczeniami z terminami siewu, a mianowicie dwa terminy siewu, optymalny, opóźniony, doświadczenia prowadzone w południowej Wielkopolsce, w okolicach Gostynia. Jak Państwo widzicie, Praktycznie przez 5 lat i termin optymalny, i opóźniony nie różniły się, jeżeli chodzi o poziom plonowania. I taka istotniejsza różnica wystąpiła w roku 2018, kiedy to ten optymalny termin zdecydowanie przewyższył w plonowaniu. Co to oznacza? To oznacza, że jesteśmy gotowi Państwu przekazać odmiany, które adaptują się do naszych zmiennych warunków pogodowych i jeżeli jest konieczność opóźnienia siewu ze względu na brak warunków w optymalnym terminie, czy to będzie słabe uwilgotnienie gleby, czy to będzie zbyt dużo opadów, to odmiany, które my oferujemy, mogą być wysiane 7 dni, 14 dni później, ale również przy sprzyjających warunkach pogodowych jesienią daje to dużą szansę, żeby plony nie odbiegały od plonów, które otrzymujemy z odmian czy z plantacji, które wysiane były w terminie optymalnym. Kolejną rzecz, którą chciałbym Państwu tutaj zasygnalizować, to też praca na różnych poziomach nawożenia azotem. Wiemy doskonale, że to jest w tej chwili dosyć, czy bardzo drogi wręcz środek do produkcji, ale z drugiej strony bardzo ważny z punktu widzenia plonotwórczego pierwiastek, jakim jest azot. Jak widzimy, jak pokazują nasze doświadczenia, pracujemy z różnymi dawkami i w tym przypadku w warunkach stanowiska żyznego południowej Wielkopolski, uwzględniając wszystkie czynniki w tamtych warunkach, w tamtych warunkach glebowych, klimatycznych, jest możliwa uprawa rzepaku przy obniżonej dawce azotu pomiędzy 100 a 150 kg. Jak Państwo widzicie, te przyrosty pomiędzy poszczególnymi poziomami już są niezbyt wysokie, a co za tym idzie, efekt w formie dodatkowego przychodu, a poniesionych kosztów niestety jest na niekorzyść kosztów. One są wyższe, a przychodów jest mniej. Ale też chcę zwrócić na jedną uwagę, jeżeli w przypadku parametrów jakościowych wraz ze wzrostem poziomu nawożenia azotem niestety spada nam jakość technologiczna oleju, co doskonale prezentuje ten wykres. Proszę Państwa, tyle może takich ogólnych rzeczy, natomiast przejdźmy teraz do już konkretnych rozwiązań. Jak z punktu widzenia odmian, które w tej chwili jesteśmy gotowi, proponujemy Państwu do sprzedaży. Zresztą one rosną już Jurek jeden sezon, a Temptation kilka sezonów na wielu polach w Polsce. Jak wygląda, jak Państwo widzicie na tym grafie i wykresie, w przypadku odmiany Jurek i odmiany Temptation, w warunkach stanowiska żyznego te odmiany plonują najwyżej, porównując z pozostałymi naszymi odmianami, obiektami kontrolnymi.
I możemy również je uprawiać zatem przy nieco obniżonych dawkach nawożenia wiosennego azotem. Kolejny aspekt związany z adaptowaniem się do warunków środowiskowych to jest kwestia związana z pełnym pakietem odpowiedzialnych za zdrowotność odmian. Mamy odmianę Jurek, mamy odmianę Temptation. Obie odmiany skupiają w sobie i tolerancję, i odporności. I patrząc na ten wykres, to są doświadczenia, które prowadziliśmy w różnych stacjach na terenie całej Polski. I odmiana Jurek, i odmiana Temptation, zarówno przy pełnej ochronie fungicydowej regulacji, jak również bez ochrony, potrafi plonować bardzo wysoko. To oznacza, bardzo krótko mówiąc, to, że jeżeli nie uda nam się strzelić w okno pogodowe, odmiana Jurek czy odmiana Temptation są w stanie dzięki temu pakietowi cech prozdrowotnych kompensować ewentualny wpływ negatywny czynników chorobotwórczych, czyli bardzo krótko mówiąc patogenów. Oferujemy Państwu generalnie całą pulę nowych genetycznie odmian z szeregiem niezbędnych cech. Chciałbym tutaj zwrócić uwagę chociażby na odmiany, które charakteryzują się podwyższoną efektywnością wykorzystania azotu, czyli de facto lepiej pobierają składnik pokarmowy z gleby, ale równocześnie przekształcają go w plon. Ponadto oczywiście mamy odporności na choroby grzybowe. Tu jest cały zestaw odporności na suchą zgniliznę kapustnych. Mamy odmiany z genami RLM7, mamy odmiany z genem RLMS. Mamy też, co już w tej chwili w naszych odmianach jest standardem, odporność na chorobę wirusową, którą jest wirus żółtaczki rzepy. Ponadto cały segment odmian specjalnych. Tutaj uwagę chciałbym zwrócić na odmiany z odpornością, podwyższoną odpornością na najczęściej występujące rasy kiły kapusty. I podsumowując, proszę Państwa, w tej chwili w naszej ofercie znajdują się takie dwie nasze główne odmiany, do których chcielibyśmy Państwa szczególnie zachęcić. Jest to odmiana Jurek, która gości na polach od ubiegłego sezonu, podwójna odporność, pakiet cech prozdrowotnych, czyli odporność na choroby grzybowe, czyli jak wspomniałem wcześniej gen RLM7 oraz odporność na choroby wirusowe, czyli odporność na wirusa żółtaczki rzepy. W przypadku Jurka też warto zwrócić uwagę na tolerancję polową na verticillium. Słyszeliście Państwo o tej chorobie chociażby w poprzednim wykładzie pana profesora Korbasa. Jeżeli chodzi o plonowanie, to jest stabilne, wysokie plonowanie na poziomie 126% wzorca. I drugą odmianą, która tutaj z punktu widzenia gospodarczego jest bardzo ważna. To jest odmiana, dla nas jest odmiana Temptation, odmiana, która no, jest dedykowana na stanowiska średnie, słabsze, też potrafi sobie poradzić w stanowiskach dobrych. Jest to odmiana, którą generalnie zamierzamy, czy chcemy pozycjonować jako następczynię znanej Państwu na pewno odmiany Atora. Zawiera oczywiście już w standardzie odporność na wirusa żółtaczki rzepy i pełen pakiet tolerancji chociażby na cylindrosporiozę czy też verticillium. Jeżeli chodzi o średnie plonowanie, to jest plonowanie na poziomie 120% wzorca. Obie odmiany również charakteryzują się podwyższoną efektywnością pobierania i wykorzystania pobranego składnika w plon, czyli budowanie plonu jest bardzo dynamiczne, stabilne, odmiany stabilne w latach. Jeżeli chodzi o już lokowanie tych odmian w dwóch gospodarstwach, w przypadku Jurka to jest odmiana wcześniej zakwitająca, Temptation ciut później, więc też możemy dywersyfikować ewentualne uszkodzenia, gdy pojawią się nam przymrozki w okresie kwitnienia. Idąc dalej, dwa słowa na temat segmentu specjalnego. W tym segmencie odmian z podwyższoną odpornością na kiłę kapusty mamy w tej chwili dwa rozwiązania, które już są na rynku, odmianę Krokant i odmianę Krotora. Odmiana Krokant, jak już wspominaliśmy tutaj wcześniej, razem z moją koleżanką z Rapool Ring, to jest odmiana, w której hodowcy skupili już kilka odporności, a mianowicie mamy tutaj skupioną w tej odmianie odporność na kiłę kapusty, ale też standard w naszych odmianach, czyli odporność na wirusa żółtaczki rzepy. Jest to nasza pierwsza odmiana, którą proponujemy z tą cechą, ale ponadto też chcę zwrócić uwagę, że odmiana Krokant to jest też odmiana, która charakteryzuje się wysoką tolerancją porową na suchą zgniliznę kapustnych, jak również na wertycylium. I proszę Państwa, myślę, że to tyle z mojej strony na dzisiaj. Chciałbym podziękować za uwagę i zachęcić Państwa do kontaktu z moimi kolegami z terenu całej Polski. Państwo tutaj widzicie moich kolegów i namiary do nich. Także z mojej strony dziękuję i życzę udanych plonów w tym sezonie.
Bardzo dziękujemy panu Arturowi za przedstawienie tych odmian, zwłaszcza takie polsko brzmiąca nazwa Jurek, obok tej Temptation, która już nawet nie wiadomo, co to oznacza, tylko ci, którzy angielski znają.
Tak.
Ten Jurek był specjalnie w Polsce też wyhodowany?
Tak, Jurek jest w Polsce wyhodowany, ale też jeżeli chodzi o tą nazwę, ta nazwa została zaproponowana przez naszych hodowców, ale z myślą taką, że ta odmiana jest dedykowana specjalnie na nasz rynek. W związku z tym tak udało się mieć i czy otrzymać Taką odmianę, która no, brzmi swojsko, bardzo krótko mówiąc.
Mhm. I jest zalecana w całym rejonie kraju, we wszystkich regionach, tak?
Tak, jest zalecana do uprawy w całym kraju. Ona jest dedykowana na stanowiska średnie w kierunku dobrych i bardzo dobrych, w odróżnieniu do Temptation, bo Temptation bardziej dedykujemy, podobnie jak kiedyś Atorę, w kierunku słabszych, średnich i też sobie będzie radziła dobrze ta odmiana Temptation o stanowiskach dobrych, bardzo dobrych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Znaczy i taka ważna jedna cecha, to o czym wspominałem wcześniej, kwestia wczesności kwitnienia. Jurek trochę wcześniej kwitnie, Temptation kwitnie później, więc to ryzyko uszkodzeń w czasie kwitnienia można nim zarządzać.
Mhm. Interesujące były wyniki dotyczące plonowania przy opóźnionych terminach siewu. Widzimy jednak, że w tych ostatnich 5 latach ten klimat się zmienia i pytanie jest takie, czy robić wszystko, żeby zrobić to w terminie optymalnym, który znamy z takich zaleceń książkowo-podręcznikowych, czy też można zakładać, że lepiej się spóźnić i poczekać na lepsze warunki, chociaż też nigdy nie wiadomo, czy one wystąpią. No i jak z odmianą, bo nikt nie kupuje odmiany, tak, że tak powiem, na tydzień przed wyjazdem w pole. Czy mieć odmianę już na te trudniejsze warunki, czy na te optymalne? Jak tutaj się ustawić?
W przypadku odpowiedzi na pytanie pana redaktora dotyczące tego, czy mieć odmianę na warunki trudniejsze. W tej chwili, o czym wspominałem, standardem jest już obecność genu odporności na wirusa żółtaczki rzepy, a to już z urzędu niejako daje ten wyższy wigor w czasie startu i w czasie kiełkowania i tego początkowego wzrostu.
Mhm. Mhm.
Natomiast czy siać w terminach optymalnych, czy opóźniać celowo? Moje zdanie jest takie, jeżeli są warunki do siewu w terminie optymalnym, powinniśmy siew wykonać w terminie optymalnym. Natomiast jeżeli zdarzy się nam rok, że z różnych względów, przede wszystkim tu chodzi o wilgotność, albo za sucho, albo <laughs> za mokro, też się zdarzało, pamiętamy 2017 rok, to te odmiany dają nam możliwość opóźnienia o 7 dni, być może o 14 do tej pierwszej dekady września.
Tak, za sucho albo za mokro. Mhm. Tak.
Jeżeli jesienią będą sprzyjające warunki do wzrostu wegetacji, to daje to szansę i podstawy, żeby ten plon nie odbiegał od plonu w przypadku rzepaku wysianego w optymalnym terminie. Czyli siać w optymalnym, a jeżeli coś się wydarzy, można opóźnić lub gdy trzeba przesiać. Też są takie przypadki.
Mhm.
Ta genetyka daje tą możliwość.
Jasne, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, ja bardzo, bardzo gorąco zachęcam do tego, abyście wysyłali do nas pytania. Mamy tych pytań już całkiem sporo, które się nazbierały właśnie na tą debatę, którą rozpoczynamy dosłownie za półtorej minuty.